Siema, tu Kebson. Mam nadzieję, że wiatr nie przeszkadza i w miarę mnie słychać. Najwyżej tak szybko powiem tylko, że nagrywamy nowy filmik. Jedziemy do Radomia, będzie to vlog. Jeden, może dwa, może więcej, ale tak myślę, że dwa na pewno, może więcej to nie. I zapraszam do oglądania. No właśnie, tylko kurde jest taka opcja, że jest dzisiaj niedziela. <laughs> Nie spojrzałem na pociąg. Jest niby 10:30, ale to jest od poniedziałku do piątku i muszę czekać. Teoretycznie albo godzinę czekać, albo pojechać w tamtę stronę i poczekać na jakiś pośpieszny. Ewentualnie jak będzie pośpiesznego, to przyjadę tym, co bym miał o 10:30, także nic raczej nie ryzykuję, a mogę zyskać tutaj i tak chyba właśnie zrobię. Kurde, trochę wkurzony jestem, bo nie wziąłem napoju żadnego i pić mi się chce, a nie wiadomo, czy tam sklep będzie otwarty. Jeszcze muszę do apteki, potem zajść krople do nosa. No i kurde, słabo na razie to wygląda, ale zobaczymy. Dobra, jestem już w pociągu, przesiadłem się do drugiego przedziału, bo maskę mi <clears throat> bo tutaj kupowałem bilet, a ja nie lubię z przodu siedzieć, przejdę się na tył, bo i tak tam będzie szybciej mi, żeby przejść na dworzec wschodni. No i co? No nagramy sobie jeszcze z drogi trochę do samego Radomia. Nie wiem, czy będę pośpiesznym jechał, jakieś tam, wiecie, jak zawsze urywki. I zobaczymy, jak to będzie wyglądać całość, bo ja sam nie jestem jeszcze pewien, czym będę jechał. Zakupiłem bilet, ale okazało się, że muszę jechać pociągiem osobowym, bo na pośpieszne wszystko jest zajęte i będę jechał 3 godziny prawie z Warszawy do Radomia. Teraz jest taki zapis, że 50% miejsc musi być wolnych i dlatego też cały pociąg jest zajęty. Nie mogą więcej sprzedawać na tej Intercity, gdzie jest wymagana obowiązkowa rezerwacja miejsc. No i tak to wygląda, że jakieś tam przesiadki, jakiś autobus jeszcze będzie po drodze. Pokażę to, bo nie wiem, czy ja w ogóle tam się odnajdę, czy ja to znajdę jakiś autobus po drodze. Jeszcze ta maska mi przeszkadza. Jestem już w pociągu. No i tak, 14:06 odjazd jest 13:52. Mam być na 17 na miejscu, także 3 godziny, to prawie jakbym do Sopotu jechał pociągiem pośpiesznym. Kurde. Tyle do Radomia, no trudno, no mówię. Akurat ta destynacja, tak samo jak i wcześniejsza Łódź, jest wybrana przez was na Facebooku, dlatego zapraszam na te social media, żeby tam się właśnie udzielać, bo tam możecie wybierać, gdzie ja pojadę i będę nagrywał, no. Tak to wygląda. Jestem już, zobaczcie, w Radomiu. Trochę wieje, także szybko teraz będę się sprężał. O, toaleta gdzieś zaraz. Może skorzystam. Kilometr 600 do hotelu, hostel centrum. Tutaj będę spał, pokażę wam, jak wygląda. I potem do hotelu coś sobie wezmę do jedzenia. I to będzie dzisiaj na tyle, potem zobaczymy.
Czeka mnie mała wycieczka, tak jak mówiłem, kilometr 600. Przejdę się tędy? Oczywiście, zgadza się. Dobra, idziemy. Tak to wygląda. Powoli dzień zmierza ku końcowi. Dosłownie 10 dni temu, 10 w sensie od teraz, byłem w Łodzi. I w ogóle inna atmosfera, w sensie, bo nie chodzi mi już tam o sam wygląd miasta, ale o jak było wtedy zimno, jak śniegu było kupa. A teraz to cieplutko, wiosna normalnie. Tylko wiadomo, że zachmurzone, no to trochę inaczej też to można odebrać. Jutro postaram się pochodzić, pokazać bardziej uroki no takiej wiosennej aury tutaj w Radomiu. O kurde. A pewnie zanim to zobaczycie, idę tędy drogą trochę na nielegalu, ale nie chcę sobie butów ubrudzić. Zanim to zobaczycie, to już będzie pewnie kwiecień. No ale nic. Kto z Radomia może pisać, co tam fajnego jeszcze u was do zjedzenia. Może się okaże, że tam byłem, ja na pewno odpowiem na ten komentarz. Tutaj taki parczek. Tam było w tle widać jakiś kościół chyba. Akurat przechodzę sobie tędy, bo idę właśnie do mieszkania. Może jutro tutaj przyjdę. Może jutro będę szukał jakichś jedzenia tutaj w okolicy. No i zobaczymy, jak to dzień wygląda. Tam jakiś kopiec, jakieś to murowane coś. Pewnie nie będzie widać. Ale to jutro pokażę najwyżej. Trochę wietrznie, ale mam nadzieję, że trochę będzie słychać. No tutaj piękny budynek. Ostatnio ktoś mi zarzucił, że nie opisuję, tak jak byłem w Łodzi, że pokazałem, że tak to wygląda, że jest brzydko. A ogólnie chodzi o to, ja pokazuję to, gdzie idę. Nie szukam specjalnie jakby miejscówek, żeby je pokazywać, tylko idę sobie i nagrywam to, co widzę przede mną. Tutaj przede mną właśnie jakby taki nie skwerek, jakby stare miasto. Jutro na pewno tutaj się przejdziemy. Ładnie. Tak trochę mi się tylko kojarzy, jakby jesień była. A tutaj wiosna zaraz się zaczyna. Dobra, zobaczymy. Wrażenie. O! Kupiłem sobie browarki. Czekajcie. Telewizorek jest. Przytulnie, powiem szczerze, że fajnie. 9 dych niecałe to kosztowało. Także trochę drożej niż ostatnio. Ale spoko. No i co, szukamy. Powiem szczerze, że jakaś przymulona ta babeczka, jeszcze gościu przede mną czekał. Niby z zagranicy. W sensie, że niby dzwonił gościu z zagranicy. Dzwoni, nie odbiera. Ja pierwszy raz zadzwoniłem, odebrała, przyszła, zrobiła robotę. Tyle stoi jak debil i oszukuje, że on jego nie odbiera. Toaleta, jak ktoś chce zobaczyć, jak to wygląda, mówię, niecałe 9 dyszek.
Siadam sobie teraz na fotel, piję browarka, odpalam telewizor, chwila chillu, zobaczymy, co w okolicy. Dzisiaj bez szaleństw, dzisiaj pyszne.pl albo coś, co będzie tutaj niedaleko, a jutro będzie jak dzikus będę latał tutaj, kurwa, po Radomiu. No i to, no powoli kończymy dzisiejszego vloga, widzimy się pewnie jutro. Być może ja rozbuduję to, że dzisiaj sobie dogram coś, wiecie, zrobię recenzję, a kolejną część vloga, tą samą co i teraz, zobaczycie jutro. Ale nagramy jeszcze jednego, bo ostatnio był deficyt, teraz chcę więcej takich vlogów. No cześć, po części vlogowej poszedłem sobie nieopodal do lokalu zwanego Antalya Kebab, oczywiście na wynos, brane to było do hotelu, bo w lokalach jeszcze jeść nie można. Ogólnie film nagrywany był na początku marca, gdzie jeszcze była taka luka, że hotele były otwarte, więc postanowiłem z tego skorzystać. A zanim przejdziemy do głównej recenzji, to fajnie by było, jakbyście zostawili łapkę w górę. Dzięki temu film poniesie się dalej, a jak ktoś jest nowy na moim kanale, to niech zostawi subskrypcję i odkrywa ze mną najlepsze lokale w Polsce. I nie tylko. Za dzisiejszego zawodnika zapłaciłem 15,50, pakowanie 50 groszy, także jak ktoś jest z matematyki dobry, to wie, że 15 zł kosztuje normalnie, jakbyś sobie jadł w lokalu. Od złożenia zamówienia, zapłacenia do odebrania jakieś 5 minut. No też nie było klientów w lokalu przede mną, ale ktoś chyba zamawiał sobie przez telefon, bo tylko wszedł, zapłacił i wyszedł. Także też dość szybko mi się to udało dostać. Ogólnie polecam taki sposób, jak macie jakieś lokale u siebie tam w miejscowościach, to przedzwońcie wcześniej, żeby nie stać w kolejce, bo wiadomo, teraz dystans jest najważniejszy, żeby tam tego całego szmelcu nie roznosić. Nie będę się wypowiadał więcej na ten temat, tylko taka moja uwaga. W lokalu znajduje się menu, ale chyba nie do końca zaktualizowane, bo ceny względem tego, jak przychodzi do płacenia, się różnią, natomiast zdaje się, że z ulotki, z której jest jedna przebitka, ceny są ok, można sobie to przejrzeć, jak to tam wygląda, mam nadzieję, że jako tako to widać. Wziąłem placek w kształcie pieroga, powtarzam o tym często, bo taki kebab kojarzy mi się z rzeszowską darą. Przez ostatni rok trochę powrzucałem placków, formowanie właśnie tego rodzaju i jeśli chodzi o placek, to nie było tutaj tragedii, nie był zawinięty tak, że czuć było jego ogrom. Wypieczony tak jak trzeba, choć jednak z każdym gryzem czułem, jak robi się coraz miększy, także uroki, no tak jak mówię, no jak bierzesz na wynos, to niestety trzeba się z tym liczyć, także nie będę brał też to pod uwagę w końcowej ocenie. Surówki, tak jak widać na ekranie, w smaku bardzo słodkie, to kolejny wspólny mianownik, który kojarzy mi się z darą, ale też z drugiej strony akurat takie formowanie wyżej wymienionego pieroga to już w ogóle mi się kojarzy, że wszędzie, gdzie zamawiałem, te surówy były słodkie. Może taki patent właścicieli kebabów, no nie wiem. Trochę przejmowało to kontrolę nad całością i zaburzało smak mięsiwa. Mięsiwo natomiast było mieszane, kurczak oraz ala wołowina, z plusów na to, że ścinane było przed podaniem.
Ale no nie była to jakaś kulinarna podróż w nieznane, jakieś odkrywanie nowych horyzontów smakowych, jeśli chodzi o kebab. Ot taki średniaczek. Kule mocy, kurczak bardziej wyrazisty w smaku, ale ta ala wołowina, typowa mielonka niestety nie ta z lepszych, gubiła się w gąszczu słodkiej surówy. Fajne było to, że trafiały się też nierównomierne kawałki, nierównomiernie ścięte kawałki, niektóre grubsze, niektóre cieńsze, niektóre bardziej spieczone i to chociaż sprawiało, że kanapka nie była nudna i nie stawia to w szeregu tych wszystkich tysiąca recenzji, które już może mogliście zobaczyć sobie na moim kanale. Aczkolwiek, no jeśli szukacie jakichś nowych smaków, jeśli chodzi o kebab, to tutaj na pewno tego nie znajdziecie. Sprawę podratował tutaj sos mieszany, który swoją intensywnością, w zasadzie ten ostrzejszy nieco tonował słodkość. Nie był to sos, po którym trzeba wypić litr wody, nie przejmował kontroli nad kubkami smakowymi, ale nieco coś tam zmienił ogólne wrażenie dzisiejszej kanapki. Na plus na pewno to, że pozycja była dość spora, na plus wielkość, dość spory kebabik w niewygórowanej cenie, ale mogę też zdradzić wam w sekrecie, że w Radomiu jadłem dużo lepsze rzeczy, które zobaczycie u mnie niebawem na kanale. Na ten moment to tyle. Dzisiejsza kanapka otrzymuje ocenę 4,5, a ja pozdrawiam moich patronów Rafała Tabakę, Regusia, Mariana Czerniejewskiego, Petera i chłopaków z Nocnej Ligi Halowej. Elo!